Chciałbym Wam powiedzieć teraz o jedności z Bogiem, o takim kolejnym kroku wiary, który jako niesakramentalni na pewno możecie robić i, i powinniście robić. To są rzeczy z jednej strony oczywiste, a z drugiej strony nieoczywiste, dlatego że istnieje taka pokusa, żeby zatrzymać się na bólu i zatrzymać się na ciągłym zmaganiu się z przebaczeniem. Czy z tą sytuacją, która była i ona, wiadomo, że nie wymaże się jej i, i będzie obecna, niezależnie od tego, kiedy to było. Ja dobrze to widzę też i po swoich rodzicach, którzy rozstali się dwadzieścia osiem lat temu. Więcej nie byli ze sobą niż byli ze sobą i to ciągle wraca. Gdzieś to jest obecne i tak jest. I można się na tym zatrzymać. To jest, myślę, że pokusa, żeby grzebać w tym ciągle i, i się z tym jakoś do tego wracać, z tym się w taki sposób zmagać, żeby stać w miejscu. A tego Bóg nie chce. Bóg nie chce, żebyśmy stali w miejscu. Tylko żebyśmy doświadczali, że w Bogu się rozwijamy, że relacja nasza z Bogiem, że ona się rozwija. Więc to, co jest z pewnością potrzebne, to jest przebaczenie. Wiadomo, że są sprawy jakieś, w których trzeba chwycić byka za rogi, trzeba przystawić temu czoła, ale to się kończy. I jest moment, kiedy coś jest do zostawienia. Co mogliśmy, zostało to zrobione. I więcej zrobić nie tyle, że nie możemy, co nie ma co. Szkoda życia. Szkoda, szkoda życia na to, żeby cały czas w tym się taplać w taki sposób, że, że stoję w miejscu. Wiadomo, są relacje, są różne rzeczy, które co można i gdzie można, warto odbudowywać, ale nie w taki sposób, żeby stać w miejscu. Cały czas powtarzam to słowo stać w miejscu. Jeżeli macie gdzieś takie poczucie, to to jest do zmiany. Bo życie w Bogu nie jest staniem w miejscu. Nasz kierunek rozwijania relacji z Bogiem, jeden to jest to, co teraz mamy na adoracji, że ja i Jezus, to bardziej w Nim, bardziej On wypełniający moje serce. Mówiliśmy dzisiaj bardzo dużo o komunii duchowej, że ta jedność jest między nami, między Bogiem i mną. Ja w tę jedność wchodzę w swoim sercu. Jest wiele różnych sposobów, które są pomocą do zjednoczenia, ale kierunek wiary ma być Bóg w moim sercu.
Bóg, którego adoruję, we mnie. Bóg, który jest wszędzie, jest we mnie. I jakby ten, ten moment zatrzymania, że On jest we mnie. Tam, gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni są w imię moje, ja jestem pośród nich. I tę wspólnotę wiary tworzymy, tworzycie jako rodzina, ale, ale tworzymy w ten sposób, że Bóg jest z nami. On jest w nas, On jest z nami i to doświadczenie zachęcam, żeby na różny sposób budować, na różny sposób. Modlimy się śpiewem, Bóg jest we mnie. Wznoszę ręce, Bóg jest we mnie. Na, na różne sposoby to doświadczenie On we mnie przebywa. Taką pomocą w modlitwie to, to może być na przykład jak przyjmuję tchnienie ducha, ruach. Czasami sobie tak mocno odetchnąć z taką świadomością, Panie, to Ty mnie całego wypełniaj, przewietrzaj mnie. To, co dzisiaj mieliśmy też w czytaniu z Nikodemem. Tak? Wiatr wieje kędy chce. On sam może wszystko w nas przewietrzyć. Jak jesteśmy czymś uciemiężeni, naprawdę odetchnąć sobie kilka razy i tak, Boże, po prostu przepłyń przeze mnie. W tym two, Twoim dmuchnięciu, które wszystko zmienia. Można też w modlitwie, że staję do modlitwy i prosić, żeby obłok nas ogarnął. Żeby obłok Bożej obecności, taka chmurka, po prostu żeby, żebym się w niej zanurzył, żeby mnie całego ogarnęła. To są, to są drobne biblijne obrazy biblijnego działania Bożego, o które możemy prosić. Oczywiście możemy też prosić o delikatny powiew, mniej wyczuwalny. I Bóg też tak przychodzi, że jest mniej wyczuwalny. To też jest doświadczenie, które mamy z rekolekcji różnych i, i tak też jest. Ale żeby stawać w ten sposób, mieć to cały czas przed sobą, ja chcę być w jedności z Bogiem, że On jest we mnie. On mnie wypełnia. Całego mnie wypełnia, całego mojego ducha. I to jest jeden kierunek rozwoju, który jest nam potrzebny, że takie modlitwy podejmujemy, takie działania, w taki sposób jesteśmy przed Panem. A drugi bardzo ważny kierunek to jest, żeby wchodzić w głoszenie, wchodzić w posługę drugiemu człowiekowi. Tak jak na przykład dzisiaj Kasia była poproszona do modlitwy wstawienniczej. To jest, jest potrzeba? Wchodzę. Pamiętam, ile razy wychodzących z kościoła prosiłem, bo jest potrzeba modlitwy, to weźcie się pomódlcie, bo tutaj ktoś od, prosi o modlitwę. I za każdym razem, gdy, bo to chodzi o gotowość serca, bo ktoś może powiedzieć, niestety osoby mówią, z tym się też spotykam, Przez brak otwartości na posługę, czyli na to, że się boję, że coś nabroję. Boję, że się, boję się, że się pomylę. I mówię nie. Ktoś mnie prosi, a ja mówię nie. I to, to niestety jest taką bolączką, która jest związana z jakąś formą wychowania. Wychowania w wierze. A w nas ma być gotowość tak. Jak mnie lider prosi, jak mnie animator prosi, jak mnie ksiądz prosi o weź tam po, pomódl się za taką osobę, pogadaj z tą osobą. To moje doświadczenie jest, gdy tak kogoś o to proszę, tak z łapanki niby, to te osoby poświęcają godzinę, po, poświęcają swój czas, żeby komuś pomóc. To zaangażowanie takie, takie początkowe, aż nadto, ale to Pan wie komu i jak y, przez to chce się udzielać. Także to jest, tak, żeby być gotowym do, pos- do posługi. Do tego y, bardzo Was zachęcam. I też w tej gotowości do, do głoszenia to myślę, że taką mieć takie serce do informowania czy mówienia o tym, że mamy taką wspólnotę. Czasami nawet, no bo ludzie często przychodzą i mówią o tym, że tutaj żyją bez ślubu, a tam są po rozwodzie, a rodzice zwłaszcza o tym często mówią. Wiadomo, że osoby, które trafiają do, wspól- do wspólnot niesakramentalnych, ja przynajmniej mam takie mam doświadczenie, to gdzieś wcześniej li, liznęły Kościoła. Czyli w większości z was to jest tak, że mieliście jakiś kontakt z formacją w Kościele. Czy to pielgrzymkowy, czy to w jakichś grupach, że to, to było w waszym życiu obecne i gdy się troszeczkę życie pogmatwało, to wy dalej szukacie obecności Bożej. I stąd jesteście też w grupie niesakramentalnych, że jest, że jest to mocno powiązane. A zatem nie dziwi mnie to, że osoby, które mają na Kościół zupełnie wywalone i są niesakramentalni, bo są w drugim, czy trzecim, czy piątym związku, oni nie są zainteresowani wejściem do wspólnoty niesakramentalnych, chociaż są niesakramentalni, ponieważ nie mają takiego doświadczenia wcześniej żadnej wspólnoty i nie są po prostu, nie chcą wracać, nie mają, to nie chodzi o powrót do Kościoła, tylko nie chcą być w Kościele. I, i, ale warto mieć jakoś wyczulone, wyczulone serce i, i ta, taką uważność, bo jednak jest też wiele cierpienia i osób, które byłyby tym zainteresowane, tylko że, że nie wiedzą, że coś takiego istnieje. I żeby o tym mówić, to, no to jest otwartość na głoszenie. Że chcę się podzielić tym, co było tutaj. Chcę się podzielić tym, że wiesz co, ja jestem po rozwodzie, wiesz o tym, ale ja chodzę do komunii duchowej. Ty, no co ty, jak to? Ja tę konferencję, co będzie, to ją zatytułuję W taki sposób do niesakramentalnych chodźcie do komunii.
Węgle, węgle rozżarzone znowu wciągasz na siebie.
Nie, chodzi, chodzi o to, żeby, no bo to jest taki komunikat, tak? Ale e, czasami jest dobrze gdzieś o coś zaczepić, po to, żeby potem móc temat rozwinąć. I, no i w jakiś taki, tak do tego was zachęcam, żeby mądrze budować ewangelizację i mieć to gdzieś cały czas z tyłu głowy, że ja przeze mnie ludzie mogą wracać do Kościoła. Tak jak Rafał z Agnieszką mówią, że mają tę misję, którą dostali od duszpasterza, misję ewangelizacji księży i ją podejmują sukcesywnie, wytrwale i sumiennie, za każdym razem, gdy jest taka możliwość. I w to wchodzić, po prostu wiedzieć, że my przemieniamy Kościół, ale będziemy go przemieniali tylko wtedy, jeżeli będziemy w to zaangażowani, czyli świadomie podejmowali pewne kroki, pewne rozmowy. To nie chodzi, że się wpycham wszędzie. Czasami te rozmowy są bardzo krótkie i krótkie wystarczą jako sygnał, że, że jest miejsce dla niesakramentalnych, że, że nie jestem odrzucony w Kościele, chociaż tak to może wyglądać. Ale ja nie jestem odrzucony, dlatego że bo mogę chodzić do komunii. I, i tak dalej. Także to są, to jest ca- cała opowieść, którą krótko warto mieć zrobioną w sobie, po to, żeby się nią dzielić. I w momencie, kiedy będziemy mieli takie nastawienie, to będzie nas Bóg odrywał od historii życia jako kwaśnego życia, kwaśnego jakiegoś tam zgniłego jaja, które, które cały czas butwieje i cały czas nam zawadza. Ale żeby to się stało, to potrzebujemy pójść w misję i w tej misji być na Jezusie, który jest we mnie. To jest ten kierunek. Dlatego te rekolekcje, nasze skupienie tutaj w Swobnicy jest całe, zobaczcie, że cały czas w kaplicy, no bo tylko tu możemy, ale dzięki Bogu do Jezusa, do Jezusa ze wszystkim. I z radością, i z, i z poważną treścią. Ze wszystkim, żeby iść do Jezusa. Także to niech będzie taki, takie zatrzymanie jeszcze i, i w dalszej modlitwie niech nam to przyświeca. To, to pragnienie pogłębiania wiary, nie możemy stać w miejscu. Jak stoisz w miejscu, to będziesz schodził w dół. Więc gdzieś potrzebujesz wznieść oczy, poszerzyć marzenia, poszerzyć horyzont i Bóg ciebie potrzebuje do głoszenia. I tu nie chodzi o ambonę, tylko Systematycznie, sukcesywnie, a będą momenty, że będzie na ambonie potrzebował, ale sukcesywnie mówić ludziom, wołać, żeby ich zachęcać do Kościoła.